Nazywam się Eliza Chochlewicz-Zawiślak. Jestem parafianką w kościele Świętego Jakuba na placu Narutowicza w Warszawie. Należę do kościoła pod wezwaniem Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Chciałam opowiedzieć historię mojego spotkania z błogosławioną Anielą Salawą. Było to w roku dwa tysiące piątym, kiedy ze swoją kuzynką porozmawiałam odnośnie terapii, bo akurat potrzebowałam tej terapii, a ona miała znajomego fizykoterapeuty i zaprosiła mnie tam na cały tydzień do Krakowa. Wyznaczyła, umówiła się z tym fizykoterapeutą na trzy takie moje wizyty. I, ale ponieważ no, trzy wizyty to niedługo, prawda, w sumie tak po dwie godziny, więc mając tydzień do dyspozycji, chciałam zwiedzić Kraków. No i tak sobie postanowiłam, że przejdę plantami, bo to naokoło, to na pewno nie zbłądzę. I od razu, jak tylko weszłam na te planty, zobaczyłam jakiś kościół. Oczywiście nie wiedziałam, co to jest za kościół, pod jaką nazwą, pod jakim wezwaniem. I weszłam do tego kościoła. Było tak dosyć przyciemniony, dlatego że no nie było mszy świętej. I po lewej stronie zobaczyłam jakieś światło z kaplicy. Więc poszłam do tego, do tej kaplicy, weszłam. I akurat, ponieważ to było widocznie przed piętnastą, przyszli zakonnicy jacyś, też nie wiedziałam jakiego zgromadzenia, nic nie wiedziałam. I byli to no, bracia i ojcowie. Pomodliliśmy się wszyscy o piętnastej koronką. Byłam szczęśliwa, że mogłam się z nimi pomodlić. Oni wyszli, ja zostałam sama w kaplicy. I spojrzałam właśnie na lewą stronę i patrzę, jakiś sarkofag, jakieś relikwie. No to podeszłam, tam był taki pojedynczy klęcznik, właśnie te obrazki były na tym klęczniku. No i zaczęłam się modlić, ale mówię tak, jestem ciekawa, co to jest za no, święta czy błogosławiona. No i czytam, błogosławiona Aniela Salawa. Mówię, nie znam takiej. Mówię, pewno jakoś nowo, nowo wyniesiona na ołtarze. No ale pomodliłam się oczywiście, wyszłam i nawet zapomniałam w ogóle o tym, bo nie pamiętałam ani imienia, ani nazwiska.
Upłynęło trzy lata, to był dwudziesty, dwa tysiące dwudziesty, znaczy dwa tysiące piąty, a w dwa tysiące ósmym zaczęło się już tak konkretnie coś pojawiać na horyzoncie, że tak powiem, ale w międzyczasie też już dostawałam znaki. Znaki takie, że w dwa tysiące szóstym ta kuzynka właśnie z Krakowa poleciła mi trzy książki, żebym sobie poczytała. Jedną z nich, to właśnie ta, o której chcę powiedzieć, była On i ja, nie wiem, czy znacie, Gabrieli Bossis, ona jest uznana przez Kościół. On i ja, czyli on to jest Pan Jezus, rozmowa Pana Jezusa właśnie z tą autorką tej książki, Gabrielą Bossis. No i ja zaczęłam na początku tylko czytać i dowiedziałam się, że ona jest w trzecim zakonie Franciszkanów świeckich. Trochę się wylękłam, bo w ogóle nigdy o świętym Franciszku nie myślałam. A jeżeli cokolwiek wiedziałam na jego temat, to tylko tyle, że nie miał żadnej własności. I mówię tak, to ja się muszę wszystkiego wyzbyć. I zostawiłam tą książkę. Nie, mówię, nie będę na razie czytać. Poszłam do kościoła. Nie pamiętam, czy następnego dnia, czy w niedzielę, ale to chyba był dzień powszedni. I ksiądz właśnie prawie że patrząc na mnie, bo to była homilia, wskazując palcem i mówi tak, czy ty kochasz Boga? Czy ty naprawdę kochasz Boga? Ja już wiedziałam, o co chodzi. Więc przyszłam do domu, oczywiście zaczęłam czytać tą książkę. Dokończyłam trzy tomy, mam zresztą ją w razie czego pokażę. Przepiękna, przepiękna no, książka, rozmowa z Panem Jezusem. Tyle się dowiedziałam, bo to były moje początki, można powiedzieć, nawrócenia. Bo ja przedtem no, byłam w związku, prawda, no tak się akurat ułożyło to moje życie. Wie, a to już był ten czas, kiedy ja byłam właśnie na tej pomostówce i, i chciałam już no, żyć dla Pana Boga, prawda? Więc zaczęły się właśnie takie rzeczy piękne dziać. W maju dwa tysiące siódmego, czyli tam niecałe pół roku, Pan Jezus eucharystycznie tak mnie uleczył. Oczywiście przez Maryję, no wiadomo, ale wiem, dlatego że zaczęłam wtedy, było majowe, codziennie przychodziłam na Eucharystię, na mszę świętą, Komunię świętą przyjmowałam, potem czerwcowe, no to również. I w lipcu tak sobie pomyślałam, no skoro dwa miesiące chodziłam, a przedtem nie chodziłam codziennie, nie, nie, tylko w niedzielę. I w lipcu też tak pomyślałam, no skoro dwa miesiące chodziłam, dlaczego mam teraz nie chodzić? I nawet się nie zorientowałam, że żadnego lęku do dzisiaj nie mam. Do dzisiaj. Także jestem przekonana, no Pan Jezus, ale właśnie eucharystyczny, codziennie zaczęłam chodzić.
Także to piękna sprawa i ta przepiękna sprawa do dzisiaj się dzieje. Się cuda po prostu w moim życiu zaczęły dziać. Potem był rok dwa tysiące siódmy, jak powiedziałam, w maju. Rozpoczęła się ta moja przygoda z Panem Jezusem Eucharystycznym. I wzięłam do ręki Rycerz Niepokalanowej, bo byłam właśnie z tą Małgosią, z tą kuzynką z Krakowa. Przyjechała i pojechałyśmy razem do Niepokalanowa. I tam ksiądz, ta ojciec rozdawał po prostu ten, tego rycerza za darmo, no bo to były jakieś tam nieaktualne. I zobaczyłam o pielgrzymce do Częstochowy. A w życiu nie wiedziałam, że nie pójdę nigdy. Nie wiem, dla mnie to było takie niesamowite, że nie, mówię, nie dam rady, ja podziwiałam tych ludzi. Ale tak zapragnęłam pójść na tą pielgrzymkę, że chociaż wiedziałam, bałam się, że to w ogóle jest, ja po prostu tak cały czas czułam ten opór, że ja nie dam rady, to w ogóle nie ma mowy, żebym ja poszła. Ale posłusznie, zawsze starałam się być no, tym swoim natchnieniom posłuszna i szykowałam. Szykowałam i tam, bo się dowiedziałam, że namiot trzeba mieć, chociaż to w ogóle nie było potrzebne, no ale tak, jakiś prowiant suchy, wszystko. I, i to szykowałam do ostatniej chwili. Później jeszcze córka kupiła mi plecak nowy, e, prawda, tam jakąś piżamkę nową i tak dalej. No tak jakbym jechała sobie na odpoczynek, a nie na pielgrzymkę. I na dzień przed y, zawiozła mnie tam ze swoim kolegą samochodem, żeby zdać to, bo to z Dotymy miało być, e, żeby zdać to na autokar, żebym sobie tylko już tak przyjechała. Ale oczywiście jak już zdałam na ten autokar, to przyjechałam do domu i też coś mi mówiło, nie jedź, nie jedź. I, i, i tak się zwierzyłam, co, do, zadzwoniłam do niej i mówię, Kasia, no nie wiem, ale wydaje mi się, że, że chyba jednak nie pojadę. Ona mówi, mamo, na spokojnie, nie jedź. Spokojnie śpi, to sobie najwyżej pójdź na pielgrzymkę do Niepokalanowa nocną, bo tak mówiłam, że są takie, to zacznij od tego. I ja wtedy tak spokojnie spałam, no bo nie jadę na pielgrzymkę. Ale rano ona mówi, ale ty odbierz te swoje rzeczy. Pojechałam tam. W ogóle nie było mowy o tym, żeby odebrać, dlatego że autokar wtedy był pusty, prawda, czy tam ta ciężarówka i moje te bagaże były na samym początku, a potem jak były te, <laughs> na, prawda, te plecaki i tak dalej. I ten kierowca mówi, proszę pani, to w ogóle nie ma mowy. To dopiero po pielgrzymce pani się zgłosi po to. I wtedy natchnienie miałam, bo już widziałam tą atmosferę, siostry zakonne, kapłani, msza święta miała być. Ja mówię, jadę.
I szybko taksówkę y, złapałam. No i pojechałam do domu i wszystko do tego pleca, znaczy tam, no nie wiem, to już miałam tylko siatkę zwyczajną, bo plecak był tam, ale w siatkę lekarstwa swoje. I takie no, śniadanie, bo nawet chyba nie zjadłam śniadania, zapakowałam, taksówka czekała, pojechałam z powrotem, jeszcze zdążyłam na połowę mszy świętej. I już byłam tak szczęśliwa, że zdecydowałam się, że to przełamałam. Także to w ogóle był... I jak szłam na tą pielgrzymkę pieszo, to byłam dumna <laughs> z siebie, że się odważyłam, prawda? Zresztą z nogami miałam problemy już wcześniej, więc w ogóle myślałam, że to nie, nie do przebrnięcia. No, teraz następny etap. Co było? To był dwa tysiące siódmy rok, prawda, bo to było w maju, rozpoczęłam te, prawda, inicjatywy, żeby pójść. W sierpniu poszłam. Potem był dwa tysiące ósmy rok i drugi luty, tak zbliża się akurat, prawda, i Matki Bożej Gromnicznej, czyli Dzień konsek- Życia Konsekrowanego. I ksiądz Roman nasz odprawiał akurat mszę świętą, na której byłam, i mówi tak: chciałbym, żebyście się pomodlili o, wa- o, o wasze powołanie. Jakie jest wasze powołanie? A ja, jak byłam właśnie w Medjugorje z tą Małgosią, to ona powiedziała, że już rok jest konsekrowaną dziewicą, bo takie jej się życie ułożyło. Ale mówi, tam są i wdowy, a ja wdową jestem. No i tak sobie pomyślałam, tak nie od razu, ale tak mówię, dobrze byłoby, żebym się tak zawierzyła Panu Bogu i żebym została konsekrowaną wdową. No ale to ja sobie wymyśliłam, prawda? <laughs> No i, i ale mówię tak, dobrze, Panie Boże, pomodlę się tak jak ksiądz, tak jak powiedziałam, że zawsze starałam się słuchać Kościoła. Tak jak ksiądz właśnie sobie życzy. I rzeczywiście zawierzyłam. I już, już w kwietniu nasz ksiądz proboszcz, bo to była, miała być procesja rezurekcyjna, i ksiądz proboszcz mówił, żeby się zgłosiły osoby, które będą figury niosły, prawda, żeby to. No i ja rano przychodzę i taka siostra, która, no teraz jesteśmy na ty, ale wtedy byliśmy jeszcze na pani, jak zobaczyła, że ja przyszłam tam pod kościół świętego Jakuba, mówi do mnie tak: siostro, czy, mo- czy mogłaby, czy pani, czy pani mogłaby ponieść figurę świętego Franciszka?
Więc ja <laughs> znowuż, no trochę, ale posłusznie mówię, tak, dobrze. I poszłam właśnie, a obok figury świętego Franciszka była jeszcze figura nieobsadzona Matki Bożej. Więc się zapytałam, tam jedno jeszcze taki róg był wolny i pytam się, czy mogę tutaj z paniami ponieść Matkę Bożą figurę, czy obraz to był. One tak, ale za chwilę jakaś pani przyszła i mówi, że ona rokrocznie niesie tą figurę, spóźniła się, ale czy mogłabym ustąpić? Więc ja ustępując, odwróciłam się, patrzę, jest figura świętego Franciszka, też jeden róg jest wolny. I trzy siostry zakonne. Ja mówię, o rety, ja świecka, a one zakonne, oj przepraszam, to, to nie wiem, czy no, będzie można. I zapytałam się, mówię tak, czy, czy ja mogłabym z siostrami ponieść figurę, a one <laughs> będziemy zaszczycone. Nie zapomnę tych słów, bo to takie, teraz to jest zupełnie inaczej, ale wtedy też miło brzmiały. No więc zachęcona tym, no właśnie niosłam figurę świętego Franciszka. To był ósmy rok, ale już wiedziałam, to już byłam pewna wręcz, bo to już kilka było takich przykładów, że Pan Bóg mnie do świętego Franciszka, do, do Franciszkanów świeckich, no bo o takim słyszałam. I nie wiedziałam zupełnie, jak tam się dostać. Były siostry u nas, bo są franciszkanki, ale one zawsze, ja adoruję do dziewiętnastej, po mszy świętej o siedemnastej, a one o wpół do siódmej wychodziły. Widocznie może kolację mają, nie dociekałam. I nigdy nie mogłam ich tak jakoś dogonić. No i już był dzień czwartego października tego roku dwa tysiące ósmego. I też ksiądz, no może nie będę mówiła nazwiska, ale kiedyś u nas posługiwał, bo nawet cztery lata, już teraz nie posługuje. Wiem, że miał dobre rozeznanie takie, prawda, i tak jakby przewidział, że ja jestem właśnie do świętego Franciszka, do Franciszkanów, bo ogólnie się mówi o świętym Franciszku. Są tu jeszcze w sumie trzy zakony, prawda? A on <laughs> zaczął o właśnie zakonie świeckich i jeszcze w dodatku powiedział, że trzeba przeczytać regułę, zapoznać się z regułą. I mówi, i że do tego zakonu również mogą wdowy. Jak już powiedział wdowy, to już mówię tak, Panie Boże, już do mnie się zwracasz i teraz już nie mogę się wyłamać. I na drugi dzień zadzwoniłam do informacji, pod tam sto osiemnaście kiedyś było, ale zadzwoniłam pod ten nowy numer i właśnie zapytałam się, jaki jest numer do sióstr franciszkanek, bo myślałam, że to one prowadzą.
Ale się okazało, że no podały mi, ale te siostry powiedziały, ale jeżeli chodzi o trzeci zakon, to my nie prowadzimy, tylko pierwszy zakon ojcowie. To ja mówię, zapytałam się, czy mogłaby mi podać numer telefonu i ona mi podała na Zakroczymską. No i zadzwoniłam i na furtę widocznie i dowiedziałam się, że właśnie żeby się dostać, to trzeba przyjść w trzecią niedzielę, prawda? O jedenastej trzydzieści jest msza święta. I jak y, zgłosiłam się tam, y, no to był październik, październik. I, y, ale te panie mi powiedziały, siostry, że teraz nie mogę przyjść, dlatego że jest wizytacja. Żebym przyszła w trzecią niedzielę w listopadzie za miesiąc. Przyszłam w listopadzie za miesiąc, dowiedziałam się, że jest kapituła, że też nie. <laughs> Ale ja mówię, to może w takim razie z, oj-, z jakimś ojcem mogłabym porozmawiać, to mi się jakoś indywidualnie umówiła. No i oczywiście ojciec Mari-, Marian Jarząbek. No i pamiętam, to było w niedzielę, a we wtorek umówił się ze mną, no i w salce rozmawialiśmy i mówi tak: no dobrze, no chcę siostra do y, Franciszkanów świeckich, a gdzie, do jakiej parafii siostra należy? Ja mówię, na placu Narutowicza do Świętego Jakuba. A czy tam nie ma żadnej <laughs> wspólnoty franciszkańskiej? Jest, tylko że już rozwiązana, ale wtedy była, a ja nie wiedziałam. Ja mówię, ale nawet się nie zastanawiałam, gdzie tam jest i mówię, ale Pan Bóg mnie tutaj przyprowadził. I tak <laughs> trochę śmieję się, bo mówię, chyba uwierzył, <laughs> skoro przyjął mnie. No ale w każdym razie powiedział tak, żebym przeczytała sobie książkę o świętym Franciszku i jeżeli się zdecyduję, to żebym przyszła w trzecią niedzielę grudnia. I rzeczywiście przeczytałam. Książka mnie no, zafascynowała, wiadomo. No bo ja to już mówię, to już było prowadzenie, trudno, żeby było <laughs> inaczej. Tak przynajmniej sobie to tłumaczyłam. I y, przyszłam, a co się okazało, że to był opłatek. Tak, trzecia niedziela opłatkowa. Więc, y, a jak weszłam do tej wspólnoty, to jak w rodzinie. Po prostu jak w rodzinie. I do dzisiaj też się czuję jak w rodzinie. Nigdy nie miałam takich, że co ja tu robię. Nie. Także no, no piękne, piękne to było i to tak jak ja, bo ja zawsze tak troszeczkę znaki mnie naprowadzają, że to trzy, po trzy. I to właśnie od tego piątego i to było w grudniu ósmego roku. Także <laughs> w tej trójce się, że tak powiem, znalazłam. No resztę to już tak, jak to było, Że oczywiście do, poszłam do postulatu. Po pół roku ojciec Marian powiedział, że zgadzam się, żeby siostra przystąp-, znaczy weszła do nowicjatu, bo obserwowałem siostrę pół roku. Nie rozmawiałem, ale obserwowałem i uważam, że, żeby, że może siostra wstąpić. No potem wiadomo, był nowicjat rok i do jednorocznej tej profesji wieczystej przystąpiłam. I potem na następny rok napisałam, że też chcę właśnie roczną, no bo to trzy lata. Ale wtedy widocznie była taka potrzeba, żeby jednak, żebym no, tą profesję wieczystą, ponieważ tam, prawda, brakowało trochę pewno tego, tego dorady, prawda, tych, tych wieczystych. No i, i zaproponowano mi, czy nie chciałabym wieczystej. Ja się ucieszyłam, no bo ja już byłam zdeterminowana. Bardzo się ucieszyłam. I w jedenastym roku właśnie przyjęłam tą wieczystą. Ale jeszcze zanim przyjęłam, to w jedenastym roku w czerwcu była pielgrzymka śladami błogosławionej Anieli Salawy. No bo to, bo jednocześnie było podziękowanie, dwa tematy miała ta pielgrzymka, było podziękowanie za beatyfikację Jana Pawła drugiego. Tak, to było wtedy. Tak. Bo w czternastym przecież przy, był beat, kanonizowany, a tu beatyfikowany jedenasty. I to było przecież w czerwcu. I jak pojechaliśmy na ten, do tego kościoła, prawda, świętego Franciszka, i jak wszyscy, ta cała grupa, prawda, z ojcem Jarząbkiem, przed sarkofagiem właśnie błogosławionej Anieli, to wyrywało się ze mnie, żeby to świadectwo powiedzieć, ale jeszcze, jeszcze teraz dopiero, to ja się dziwię, to już natchnienie Ducha Świętego, że ja powiedziałam teraz albo nigdy i podeszłam do siostry. Naprawdę. Ja wtedy nie miałam takiej odwagi. Przecież mogłam też powiedzieć. Zresztą może nawet jeszcze tak nie kojarzyłam tego, jeszcze może nie powiązałam. No, owszem, powiedziałam jakiejś siostrze, która była koło mnie, ale to nawet nie pamiętam, to była regionalna pielgrzymka, także nawet nie wiem, kto to był. Także no, przepiękne to było. No i, i, i właśnie od tamtej pory, no to już byłam w Radzie, to byłam najpierw sekretarką dwie kadencje i potem ojciec Marian właśnie zaproponował mi, że ponieważ jest taka sytuacja, <laughs> nawet nazwał, no ale nie będę mówiła jaka, w każdym bądź razie, że on mnie widzi. No po prostu, bo już nie było tych, tego nowego narybku, prawda? Ja byłam akurat sama, była taka luka. No i jak ja już miałam tą profesję wieczystą, no to, no tak.
Ale ja się na początku obu-, no po prostu mówię, nie, ale ojcze, absolutnie nie, bo ja tutaj posługuję, tak jak wiesz, prawda, w kuchni. I ja już wtedy też posługiwałam. I ja mówię, że ja nie znajdę czasu, nie znajdę czasu. Ale jak powiedziałam, że nie znajdę czasu i powiedziałam no, po swojemu, to tak jakbym powiedziała nie Panu Bogu, więc mówię, ale zresztą trzeba się modlić. No i kiedy przyszedł ten dzień e, kapituły, to był listopad dwa tysiące siedemnastego roku, no i taki brat, no zna zresztą siostra, brat Hubert, no tu nie ma co ukrywać, zapytał mnie się przed mszą świętą, czy ja będę kandydowała. I ja mówię, jeszcze nie wiem. I sama poszłam na górę na mszę, aha, na mszę świętą, przed mszą świętą i mówię, Panie Boże, no nie wiem, nie wiem, <laughs> nie mam żadnych znaków. I, i mówię, naprawdę nie wiem, proszę mnie natchnąć. No i jaka jest Ewangelia? O darach, czy o talentach? O talentach. No i dziesięć, co miał talentów, pomnożył, pięć pomnożył, dwa pomnożył, jeden nie pomnożył. I oczywiście no, był bardzo źle oceniony przez no, Pana Boga, no bo tutaj, prawda, to, to wiadomo, o kogo chodziło. I ja zrozumiałam, <laughs> że ja otrzymałam ten jeden talent i muszę go pomnożyć. I chyba byli trochę zdziwieni, że później jak już się pytali, czy, czy ja chcę kandydować, no bo to jest zapytanie, prawda, czy w ogóle się chce. No i powiedziałam, że tak. No i akurat tak się złożyło, że mnie wybrali, mogli mnie nie wybrać. Więc ja to po prostu no, zobaczyłam, że to jest opatrzność. Znaczy do tej pory tak myślę, że to ta opatrzność. I zresztą nie sądzę, żeby ktokolwiek myślał inaczej, czy siostra, <laughs> czy, czy ktokolwiek inny, prawda? No to można tak powiedzieć, no chyba więcej, to, to już tak na bieżąco, prawda, no bo to jestem drugi, drugi raz jestem wybrana na przełożoną. Za drugim razem to z kolei był COVID i nasz gwardian, nowy gwardian w ogóle nie chciał się zgodzić, żeby u nas była kapituła. Miało być przecież w listopadzie, ale to, to w ogóle nie było mowy, bo wtedy był największy taki. I I tak się przesuwało, przesuwało, przesuwało i już był nawet kwiecień, maj i też nie, nie chciał się zgodzić. I Ela, poprzednia moja przełożona, i z inną Elą e, powiedziały, że ojcowie Paulini zgodzili się, żebyśmy wynajęli dolny kościół na właśnie kapitułę. Dobrze mówię, na kapitułę, tak. No i rzeczywiście po mszy świętej, zresztą wtedy była jeszcze wieczysta, taka, nie wieczysta, tylko roczna, jedna z sióstr przyjmowała. I potem procesyjnie poszliśmy właśnie do, do kaplicy. A ja potem spojrzałam, bo też nie, nie miałam znaków żadnych, ale mówię tak, skoro nie mam jakiegoś na nie, prawda, byłam jedną kadencję, to nie mogę sama się zwolnić, przynajmniej tak sobie tłumaczyłam. I, i mówię, że no zgadzam się. A, a kto oczywiście był na ołtarzu? O oblicze Matki Bożej Jasnogórskiej. To duże takie, prawda? Nie z Dzieciątkiem Jezus tylko. Fakt, że ja dopiero później zauważyłam, jak już mnie wybrali. I tak mówię, matuchna, to już <laughs> chyba ty też. No. No i tak, tak właśnie mnie wybrali i teraz no jestem tą, tą drugą kadencję. No i chciałam takie właśnie świadectwo, bo wiem przecież, że to się zaczęło od błogosławionej Anieli Salawy. Dwa lata temu, co było te osiemset, prawda, lecie, osiemsetlecie powstania reguły, tak? I ja postanowiłam, bo uroczystości były w Krakowie. Nie mogłam na tą trzydniową pielgrzymkę pojechać, ponieważ no, posługuję, prawda, co drugi dzień, więc nie mogłam. No ale strasznie chciałam. Wiedziałam, że muszę podziękować, bo to wtedy no, jeszcze bardziej o niej myślałam, prawda, analizowałam i wiedziałam, że ja jej to, można powiedzieć, że mnie pociągnęła. Przecież jest w końcu patronką właśnie w Polsce trzeciego zakonu. I tak chciałam jej podziękować, ale mówię, jak to zrobić? Nie pojadę z pielgrzymką, sama też nie pojadę. Mieszkam ze wspólnotą tutaj, ale ta wspólnota jest troszeczkę, no, tak oddalona, nie jest tak blisko, prawda, kościoła. I tak mówię, no to będzie ciężko. No i tak westchnęłam sobie, tak. I się okazało, <laughs> że ta wspólnota zgodziła się i, i pojechaliśmy samochodem, prawda, no indywidualnie, no ale w każdym bądź razie byłam. Byłam na mszy świętej, no później ta Agapa była. Dziękuję bardzo za wysłuchanie mojego świadectwa.